Herbata jogowa. Nasza herbata ostatnia herbata jogowa, tak jak zapowiadałam, niektórzy z Was być może już zauważyliście na story, już wczoraj o tym wspomniałam i dzisiaj rano, że uwaga, jest to nasza ostatnia herbatka jogowa, ale nie do końca. <laughs> Także zaraz będę wszystko Wam opowiadała i wytłumaczę co i jak, jaka decyzja i tak dalej. Natomiast bardzo się cieszę, że Was widzę. U nas dzisiaj śliczne słoneczko. Ja dopiero co wróciłam, jeszcze tak z biegu wróciłam, bo byłam na spacerze z pieskiem i zdążyłam sobie szybko zaparzyć moją herbatę. Dzisiaj piję zieloną herbatę i jestem z Wami. Także bardzo się cieszę. Przede wszystkim, no właśnie, jestem ciekawa, ile nas będzie dzisiaj na żywo. <laughs> Jesteśmy na Instagramie, na YouTubie, na Facebooku w tym samym czasie. Mam nadzieję, że pojawicie się, że pojawią się też jakieś Wasze pytania. Także dzisiaj jestem po prostu w otwartości na to, co tutaj się zadzieje. Natomiast opowiem, dlaczego dzisiaj jest ostatnia herbata jogowa i też o kursach, czy w ogóle stacjonarnych wydarzeniach, które planuję na 2025. I też o bardzo ważnym spotkaniu, które odbędzie się jutro o 19:00. Także w związku z tym, jeżeli te tematy interesują, to zostań ze mną do końca. Kochani, przede wszystkim zacznę od tego. Ostatnia herbata jogowa. Skąd ta decyzja? Stąd, że prowadzę herbatę jogową już, myślę, 5. albo 6. rok. <laughs> Naprawdę, mi się wydaje, że od 2019 roku prowadzę spotkania regularne z Wami, herbata jogowa. I one trochę zmieniały się, czasem była to środa, czasem to był wtorek, różne godziny, to trochę się zmieniało. I jakoś przyszło do mnie, a pewnie nie bez znaczenia, że przyszło teraz, dlatego że zbliżają się moje urodziny i ja zawsze, co roku, około moich urodzin mam niesamowite zmiany. Po prostu przychodzi do mnie, coś chcę zakończyć, coś zaczynam nowego i w ogóle nawet na tym się nie zastanawiając, to nie dlatego, że mówię sobie, o, są moje urodziny, to teraz trzeba coś zmienić, tylko po prostu mam taką potrzebę. Co wcale nie jest jakieś dziwne, dlatego że jest to nawet energetycznie wytłumaczone i zresztą wiele z Was, którzy ze mną praktykujecie, my nawet mieliśmy takie warsztaty, kursy na temat tego, jak zmienia się nasz cykl naszego życia i jakie wtedy zmiany zachodzą i właśnie zawsze w okolicy urodzin naszych niesamowite zmiany zachodzą. No i dlatego też ja postanowiłam zakończyć nasze regularne spotkania herbaty jogowej, ale nie do końca, dlatego że herbata jogowa będzie cały czas kontynuować, natomiast nie będzie to o stałej porze, nie będzie to o tych samych dniach. Przyszło do mnie, że czasem czuję, mam pod taką, nawet mam tak spontanicznie, może nie spontanicznie, bo mój zespół pewnie by się tak aż nie ucieszył z tego, że tak spontanicznie wejdę na live'a, chociaż też tak może się wydarzyć, Natomiast bardziej tak czuję, żeby zrobić czasem spotkanie po południu, czy troszkę później, nawet wieczorem, dla tych z Was, które już wrócicie z pracy i być może trochę jest taki moment, żeby sobie usiąść wtedy, na przykład zaparzyć ziółka, <laughs> herbatę jogową i wtedy posiedzieć i porozmawiać, spotkać się. Inne dni to tak jak teraz, kiedy jesteście być może gdzieś w pracy przed południu i chcecie sobie zrobić przerwę. Więc będą to po prostu różne momenty. Na pewno będziemy Wam dawać znać, będę Wam dawała znać wcześniej, zapowiadała będę te spotkania, te live'y i różnie też tematycznie te spotkania, więc czasem nasze spotkania herbaty jogowej, tak jak teraz, będą po prostu pytania, odpowiedzi, czyli będę czekała na Wasze pytania albo zbiorę pytania i na tym spotkaniu będę odpowiadać. Innym razem, mam nadzieję, spotkam się z jakimś gościem lub będę rozmawiała z którąś z Was, którymś z Was z mojej społeczności. Innym razem może jakiś ciekawy temat, a innym razem może po prostu spontanicznie będę miała taką ochotę z Wami spotkać się przy herbacie. Także dzisiaj, tak jak wspomniałam, jest to nasza ostatnia, ta regularna herbata jogowa i od tego momentu będę Wam dawała znać, jeżeli cokolwiek się pojawi, kiedy będą live'y, ale ten już najbliższy live jest bardzo niedługo, bo jutro o godzinie 6:30 spotykamy się na wspólnej praktyce z okazji Nowego Księżyca, nów, jutro jest nów, więc mam nadzieję, że już jutro dołączycie do mnie i to jest też nasze takie regularne spotkania nów i pełnia księżyca, zawsze rano poranna praktyka, na razie to zostaje, no więc jutro widzimy się o 6:30 na porannej praktyce. Kochani, to jeżeli chodzi o herbaty jogowe, pewnie jeszcze o herbatę jogową, pewnie jeszcze o tym powiem na końcu, dlatego że tutaj wchodzicie, wychodzicie, a chcę dać znać wszystkim. I teraz następna rzecz, która jest dzisiejszym tematem, to są wszystkie wydarzenia stacjonarne, które wydarzą się w 2025. Mówię wszystkie, a może się okazać, że jeszcze coś tam się zmieni, bo my czasem też właśnie spontanicznie coś nagle zorganizujemy. Natomiast w tym momencie w planach jest już dużo rzeczy zaplanowanych. Kurs nauczycielski Jogi Kundalini, który rozpoczął się już i już jesteśmy po pierwszym module online. Także tutaj w tym momencie nie ma możliwości dołączyć już do kursu nauczycielskiego w tej edycji. Będzie następny kurs w następnym roku, natomiast na 2025 już zamknęliśmy wejście na ten kurs. Natomiast w tym momencie zbieramy osoby, kobiety, bo to jest taki kurs kobiecy, który będzie w temacie kobiecości, joga kobieca. I powiem Wam, że szykuję ten kurs, jestem tak podekscytowana. Pracuję nad tym kursem właśnie obecnie, przygotowując różne rzeczy, które będziemy robić. Będzie to zupełnie nowa rzecz. Ten kurs jest to kurs dla, można powiedzieć, Kurs dla kobiet, które zainteresowane są pracą z kobiecością, z naszą energią kobiecą, rytuałami kobiecymi i myślę, że to jest temat tak ważny teraz w tych czasach. Kiedy ja teraz sobie przerabiam moje rzeczy, przygotowuję się, to sobie myślę, wow, to jest tak potrzebne dla nas. Więc słuchajcie, ten kurs będzie bazował na praktykach jogi kundalini i tantry. Ja od jakiegoś czasu bardzo wchodzę w praktyki tantryczne, uczę się tej tantry, zaczynam uczyć tej tantry i właśnie ten kurs będzie bazował na praktykach tantrycznych. Kiedyś wcześniej prowadziłam kurs nauczycielski Jestem kobietą, wiem, że wiele z Was jest absolwentkami tego kursu, natomiast ten kurs będzie innym kursem, bo tutaj całe te spotkanie, które stworzymy, które będziemy razem, to będzie opierało się na praktykach tantrycznych dla kobiet. I już tłumaczę. Więc na tym kursie oczywiście będziemy uczyć się, jak prowadzić zajęcia dla kobiet, jak stworzyć różne kręgi kobiece, jak pracować z kobietami, jak stworzyć takie zajęcia dla kobiet, ale nie tylko. Jest to też kurs przede wszystkim dla nas, kobiet, żebyśmy najpierw popracowały z naszą kobiecością, więc całe to spotkanie, a to spotkanie odbędzie się pod Warszawą w Wojżanowie w marcu. Kilka dni będziemy wspólnie z kobietami i będziemy przez te wszystkie dni przechodzić różne rytuały, różne praktyki kobiece, tak żebyśmy my je poznały i potem mogły inspirować i uczyć tych praktyk innych. Więc to będzie taka niesamowita praktyka, transformacja Twoja. Czyli na tym kursie nie będzie czegoś takiego, że będziemy siedzieć na wykładach i słuchać. <laughs> Też troszkę może tak będzie, ale bardziej dużo będzie tam jest praktyk, dużo będzie praktyk swojego własnego procesu. Także ten kurs, jak się na niego zapiszecie, to głównie będzie twój własny proces, natomiast każdy twój własny proces będzie to już, ja już jestem tego pewna, to jak ty przejdziesz ten proces, to już będziesz miała ochotę przekazać to innym kobietom, więc tak chcę ten kurs poprowadzić. Ten kurs ma swoją bazę, podstawy, jest to Esencja Kobiecości, czyli kurs online, który prowadziłam pod koniec 2024. To było 6 modułów, 6 tygodni naszych spotkań. I ten kurs Esencja Kobiecości jest częścią tego kursu, czyli te osoby, te z Was, które zapisałyście się na kurs Joga Kobieca, możecie, czy nawet jest to wymagane, żebyście spojrzały na te 6 modułów. Oczywiście też nie chcę wprowadzać jakiegoś takiego stresu, bo ktoś może powiedzieć, ojej, nie wiem, czy zdążę, czy ja się wyrobię, to jest tyle rzeczy do zrobienia. Absolutnie nie, chodzi mi tylko, żeby Wam to wszystko Żebyście miały podstawy, żebyśmy mogły pójść z tym praktykami już w czasie naszego spotkania. Ale więcej o tym kursie Joga Kobieca będzie jutro, dlatego że jutro o godzinie 19 mamy spotkanie właśnie w związku z tym kursem. I teraz, jeżeli ten kurs teraz być może Ciebie zaintrygował i chciałabyś wiedzieć więcej, możesz napisać w komentarzu droga i dostaniesz link, informację o jutrzejszym spotkaniu Q&A, które odbędzie się na Zoomie, tak? Czyli ja jutro spotykam się razem z Eweliną, która ze mną tworzy ten kurs i z Wami, które chcecie uczestniczyć w tym kursie, więc wtedy opowiem jeszcze dokładniej, co my tam będziemy robić, na czym polega ten kurs, na wszystkie Wasze pytania odpowiem i tak dalej. Ten kurs kończy się certyfikatem Yoga Alliance, 60 godzin. I ten kurs dla osób, które już mają pierwszy stopień kursu nauczycielskiego, możecie sobie zbierać te 60 godzin do swojego drugiego stopnia kursu nauczycielskiego. Czyli jeżeli któraś z Was, czy ktoś z Was chce rozwijać się jako nauczyciel i wejść głębiej w praktyki swoje własne, bo drugi stopień kursu nauczycielskiego jest to bardzo mocno praktyka, Twoja własna transformacja i wchodzenie w później inspirowanie innych, to zapraszam na ten kurs, bo już będziesz mieć pierwsze swoje 60 godzin, a do drugiego stopnia kursu nauczycielskiego zbieramy 300 godzin. Także każdy z tych takich spotkań, które będę organizowała, bo później następny kurs pod koniec sierpnia będzie znów drugiego stopnia moduł oddech, gdzie będziemy pracować z wszystkimi praktykami oddechowymi, z pranayamą. I to też będzie nasze spotkanie takie fizycznie, się spotkamy fizycznie na żywo, na Warmii, Mazurach. Także już też tutaj następną rzecz, którą chciałam Wam opowiedzieć, to jest właśnie ten następny moduł pod koniec sierpnia, a potem w listopadzie będzie moduł Kriya, gdzie będziemy głębiej wchodzić w praktyki kryi, w anatomię kryi, czy w interpretację, w budowę kryi i tak dalej. Także w tym roku 2025 właśnie szykuję te trzy moduły drugiego stopnia kursu nauczycielskiego. I teraz na każdy z tych modułów zapisujesz się osobno, czyli nie musisz zapisywać się na wszystkie od razu, więc jeżeli ktoś z Was chce zbierać sobie godziny do drugiego stopnia kursu nauczycielskiego, możesz powolutku zapisywać się na różne moduły, na jeden tak, na jeden nie i po prostu zbierasz sobie te godziny. My też mamy nasze miejsce, gdzie zbieramy Wasze godziny, także i w tym momencie, kiedy uzbiera się te 300 godzin, czyli zrobisz 5 modułów, no to dostajesz certyfikat nauczyciela jogi, Yogi Alliance drugiego stopnia.
Także ten kurs właśnie Joga Kobieca jest już częścią tego kursu, jeżeli masz ochotę. Jeżeli ktoś zbiera sobie drugi stopień, ale nie chce joga kobieca, to będzie możliwość różnych innych modułów, tak? Bo jest moduł oddech, kryja, będzie medytacja, później w przyszłości mantra, kundalini drugiego stopnia, także będzie cały czas, możliwość będzie się dołączyć i się rozwijać. Ale być może ktoś z Was w ogóle nie myśli o tym, żeby mieć drugi stopień i nawet może nie jesteś jeszcze nauczycielem jogi, być może, że chcesz dopiero zapisać się na kurs nauczycielski jogi kundalini, a nie było dla Ciebie teraz miejsca, to też zapraszam na ten kurs joga kobieca, bo już to będziesz mieć już w zapasie godziny na przyszłość, a to już na pewno też będzie fajnym fundamentem, żeby w ogóle wejść w tematykę nauczania jogi. Także to na wstępie. <laughs> Popiję herbatką. Czy godziny z kursu jogi mam dla mam się sumują z drugim stopniem? Nie. To teraz już mówię. Jeszcze jest jeden kurs, kurs Joga w ciąży, który jest specjalistycznym kursem i ten kurs rozpoczynamy pod koniec, na początek kwietnia. Poczekajcie, bo mi się już nasze... Spojrzę na daty, bo pewnie się będziecie pytać zaraz, więc już spojrzę na nie. Ale ten kurs Joga w ciąży, ale pytanie odpowiadam, to nie jest część drugiego stopnia, dlatego że ten kurs jest poza tematyki drugiego stopnia. To jest też niesamowity kurs, w którym przechodzimy swoją własną transformację, swoje własne narodziny, całe życie nasze takie płodowe i dzieciństwo. I wiele z Was o tym wie, że praktyki takie oczyszczania naszej podświadomości, programów, różnych przekonań, które zostały nam zaszczepione wręcz w tym momencie naszego jeszcze życia płodowego, podczas porodu, pierwsze lata życia, pierwszy rok naszego życia, jest fundamentem do tego, jak my funkcjonujemy w ogóle, więc to też jest kurs, który, ten joga w ciąży, który przede wszystkim pracujesz znowuż też własną transformacją, z własnym dzieciństwem, z pokochaniem siebie, z wewnętrznym dzieckiem, ale oprócz tego oczywiście jest to kurs dla wszystkich Was, które chcecie pracować z kobietami w ciąży, które chcecie przygotowywać kobiety do świadomego porodu, do świadomego macierzyństwa, połogu. To też jest mój po prostu kurs taki, który poruszył moje serce. To był w ogóle pierwszy mój kurs nauczycielski, który przygotowałam i będę go kontynuować, dlatego że to jest też tak niesamowicie ważny temat i tak brakujący teraz. Te rzeczy, które tam przerabiam na tym kursie, myślę, że są rzeczy, które moim marzeniem jest, żeby każda kobieta, która jest w ciąży albo która przygotowuje się do ciąży i w ogóle które z Was, nawet jak już byłyście w ciąży, czy w ogóle każda kobieta, każda osoba, jakby przyjdzie taki kurs, to Jest niesamowite uzdrowienie, tak? Przychodzi na samego niesamowite uzdrowienie. Także ten kurs Joga w ciąży, on rozpoczyna się 31 marca i jest pierwszy tydzień kwietnia. Tak? To jest też kurs, w którym spotykamy się, robimy też tam dużo praktyk. Ten kurs również składa się z różnych praktyk, swojej własnej transformacji, z własnych narodzin i tak dalej. Czyli z tych rzeczy stacjonarnych, żeby podsumować, kursy nauczycielskie w tym roku drugiego stopnia rozpoczynamy jogą kobiecą i ten kurs jest od 5 do 8 marca. Skończymy w Dzień Kobiet, cudownie. To jest ten kurs, o którym mówiłam wcześniej, który bazuje na praktykach tantrycznych i jogi kundalini i praktykach tantrycznych. I o tym kursie będę jutro Wam dużo opowiadała na spotkaniu. Jak skomentujesz słowo droga, <laughs> to dostaniecie informację o tym jutrzejszym spotkaniu. Natomiast kurs joga w ciąży na początku kwietnia. Kurs joga kobieca jest to kurs 60 godzin i on liczy się do drugiego stopnia. Kurs joga w ciąży jest to 100 godzin, które ten kurs zakończa się certyfikatem nauczyciela jogi w ciąży, tak? Także uprawnia Ciebie do prowadzenia zajęć właśnie dla kobiet, które są w ciąży. <clears throat> Z innych rzeczy stacjonarnych, no to właśnie jeszcze drugi stopień to jest pod koniec sierpnia na Warmii Mazurach. Spotkamy się z oddechem i Kryja, która będzie niedaleko Łodzi, w Szczerym Polu, takim miejscu cudownym. I to będzie w listopadzie od 11 do 15 listopada. Wszystkie te informacje są u nas na stronie, także jak wejdziesz na moją stronę internetową agabera.com, tam i w kalendarzu, i w kursach nauczycielskich możesz sobie poczytać o tym wszystkim. Kurs joga w ciąży też, kurs joga w ciąży jest takim kursem, który jest, jak to się mówi, połączenie online i na żywo. I jest to kurs, który będzie miał dwa moduły na online, ale najważniejsza ta rzecz dzieje się na żywo, dlatego że tam przechodzimy bardzo mocną praktykę swoich własnych narodzin, uzdrawiania i bardzo na tym mi zależy, żeby to zrobić na żywo. Wiem, że wiele z Was było, tutaj widzę dziewczyny, jesteście ze mną, to dajcie znać, bo wiem, że byłyście na tym kursie. Z innych rzeczy stacjonarnych, wyjazdy jogowe. Przejdę do wyjazdów jogowych. A tu jeszcze pytanie. Na czym będzie polegać zadanie certyfikacyjne, czy będzie ono częścią kursu? Nie wiem, o którym pytasz. Czy pytasz o jogę kobiecą?
Czy pytacie? Więc tak, jutro i na naszym spotkaniu o jodze kobiecej opowiem Wam też o certyfikacji, ale certyfikacja wszystkich tych modułów, ona nie będzie na kursie. Będziecie mieć zadanie do zrobienia i wykonujecie je, przysyłając nam później. <laughs> Także zdalna praca, przygotowanie i będziemy, każdy z tych modułów kończy się jest zakończeniem 60 godzin. I dopiero jak zbierzesz 300 godzin, to wtedy uzyskujesz ten drugi stopień, który już nie będzie miał swojego osobnego egzaminu, że tak powiem, bo już każdy z tych modułów został przerobiony i zaliczony, jeżeli pytasz o to. Natomiast joga w ciąży jest to też i w trakcie spotkania będziemy już też uczyć się, jak uczyć jogi i też będzie zadanie do wykonania. Czy można łączyć już kurs dla kobiet z kursem Prosperity? <laughs> Jak najbardziej, jak najbardziej, dlatego że na kursie Prosperity jeden z modułów, który przygotowuję w tym sezonie, w którym chyba nie było tego takiego modułu jeszcze wcześniej, to będzie też jak wykorzystać naszą energetykę kobiecą, żeńską do przyciągania prosperity. I tutaj od razu też powiem, jeżeli chodzi o kurs Prosperity, jeżeli są z nami panowie, to też możecie włączyć swoją energetykę żeńską, dlatego że każdy z nas ma swoją energię żeńską i męską i właśnie aby to prosperity multiplikować i przyciągać do naszego życia, tutaj cudownie przydaje się połączenie energetyki żeńskiej, więc jak najbardziej można łączyć ten kurs, to się przyda jeszcze bardziej dla tych osób, które pracują z Prosperity, żeby łatwo wchodzić w tą energetykę kobiecą. Z wyjazdów jogowych. Wyjazdy jogowe w tym roku będą planowane, w tym momencie są, jest jeden. <laughs> Jest jeden. Taki typowy wyjazd jogowy, wakacyjny to Mazury, na które zostało dosłownie, nawet nie jestem pewna w tym momencie ile miejsc, ale jest dosłownie kilka miejsc. To jeżeli chodzi o wyjazd jogowy wakacyjny w tym roku. Może coś nam się jeszcze urodzi, <laughs> myślimy nad tym, ale jeszcze nie ma tutaj decyzji, czy będzie jakiś wyjazd zagraniczny. O tym damy Wam znać na pewno, jeżeli coś takiego się pojawi. W tym momencie nie ma tego planu, ale może coś tam zakwita. Natomiast będzie na pewno warsztat, który będzie w tym roku chcę dla Was stworzyć warsztat z noclegiem, też w Pałacu w Ojrzanowie pod Warszawą i to będzie warsztat, już mówię, we wrześniu.
Pod koniec września. Już można się na niego zapisać. I również warsztat w Kopenhadze. Więc w Kopenhadze, zacznę od Kopenhagi, bo Kopenhaga to 14 czerwca. Idealny czas, żeby przyjechać do Kopenhagi, przylecieć do Kopenhagi czy przyjechać. Kopenhaga w czerwcu jest cudowna. Jak wiecie, wiele z Was, ja mieszkam w Kopenhadze, kocham to miasto i jest tutaj naprawdę cudownie wiosną, już lato, wiosna, lato. Więc zapraszam Was do Kopenhagi, będziemy mieć cudowny dzień, spędzimy wspólnie na warsztacie, ale można to połączyć sobie z weekendem w Kopenhadze, możecie zabrać swoich bliskich i spędzić tutaj fajnie czas. To jest 14 czerwca, natomiast pod koniec września, czyli to jest od 26 do 28, 27, 28, przepraszam, ewentualnie jak ktoś może sobie, kto chce, może przyjechać w piątek wieczorem już, to jest właśnie warsztat pod Warszawą w Wojżanowie. Więc w tym momencie takie mamy nasze plany, jeżeli chodzi o spotkania na żywo. No i również, tak jak wspomniałam, nasze kursy nauczycielskie. Popijam herbatkę. I teraz jestem ciekawa, czy macie w związku z tym jakieś <laughs> komentarze, czy może pytania, jeżeli chodzi o wjazd, chociaż myślę, że to wszystko jest jasne. Kochani, ja dzisiaj mam takie mieszane uczucia, więc w związku z tym, że to jest ostatnia herbata jogowa, ja mam bardzo mieszane uczucia, no bo jest to mój rytuał cotygodniowy, praktycznie spotykałam się z Wami co tydzień, chyba że miałam jakiś wyjazd. Natomiast teraz nie będzie tego cotygodniowego spotkania, ale wiecie co? Czasem potrzeba takiej zmiany i czasem ja po prostu w tym momencie już poczułam, że coś musi się zmienić, coś muszę ja zmienić. I to nie jest u Was, to jest u mnie. Więc energetycznie taka zmiana. I tym samym chciałam Was też zainspirować do tego, jak Ty w swoim życiu czujesz, że coś robisz już tak z automatu, ale z automatu w tym sensie, że cały czas to się dzieje, cały czas to się dzieje, chcesz coś nowego, jakąś nową energię, zobacz, co możesz zmienić. Właśnie zmienić swój grafik, zmienić, nie wiem, plan swojej pracy, na przykład jeżeli to chodzi o pracę. Ja Wam powiem, że sama myśl o tym, że teraz tak będziemy spotykać się no regularnie, ale nie o tej samej godzinie, nie tego samego dnia, już mnie niesamowicie zainspirował do tego, żeby się z Wami spotykać, tak? <laughs> Żeby znowuż mieć inną energię na naszych herbatach jogowych. Czy będzie kurs czakry? Tak, będzie. Jest to kurs online, dlatego o nim nie wspomniałam, więc kurs Podróż po czakrach rusza w tym roku znowuż. Będziemy go robić wspólnie i on rusza, już mówię, Momencik. 28 kwietnia. 28 kwietnia ruszamy z podróżą po czakrach i będziemy wspólnie robić całą podróż po czakrach razem. Przez każdy moduł będziemy przerabiać 40 dni, tak jak to było w ostatniej edycji, która się cudownie się to sprawdziło, dlatego że wiele z Was zostało aż do końca z każdym czakrą, więc będziemy pracować z każdą czakrą przez cały rok tak naprawdę. Justyna się pyta, nie byłam od początku, co będzie zamiast herbaty jogowej, czy będą inne regularne spotkania? Tak jak mówiłam, będziemy nadal spotykać się, tylko nie regularnie w tym znaczeniu, że jest tego samego dnia, o tej samej godzinie, tylko to będą spotkania, które będę Wam na pewno dawała znać wcześniej, ogłaszała wcześniej, tak dzień wcześniej i czy dzień, 2 dni wcześniej dam Wam znać i będziemy wtedy spotkać się na naszych live'ach i to będą live'y czasem przed południem, czasem po południu, czasem wieczorem, a czasem bardzo wcześnie rano, jak już się domyślacie, to będą nasze praktyki i ta praktyka już jest jutro z okazji Nowego Księżyca o 6:30, już się widzę z Wami jutro wcześnie rano tutaj. Także tak. Dobrze, kochani, widzę, że więcej pytań nie ma. Energetycznie dzisiaj, być może w związku z nowiem, <laughs> trochę energia nam płynie w dół. Więc kochani, dziękuję Wam za dziś, dziękuję Wam za te wszystkie lata wspólnej herbaty jogowej, jakkolwiek to brzmi. Oczywiście nie żegnam się, bo już niedługo zapowiem Wam nowe spotkanie herbaty jogowej, gdziekolwiek, gdzie będziemy się widzieć. Zobaczymy, jak Wam się spodoba ten układ taki nowy. Jutro widzimy się o 6:30 na praktyce z okazji Nowego Księżyca i mam nadzieję na spotkaniu na żywo o godzinie 19, gdzie będę opowiadać o tym kursie Joga Kobieca. Dziękuję Wam za dziś, życzę Wam cudownego dnia. <laughs> Do zobaczenia. Pa. Pa, pa.